Cześć, witajcie, jestem dwadzieścia dwa Matik i dzisiaj, i nie dzisiaj, zakładamy, założyłem nową, yy, znaczy, no, będę nagrywał nową serię yy, dwadzieścia dwa Matik na modach i jak widzicie już jeden, jeden, jedna modyfikacja, nawet dwie, już yy, co kilka tam odcinków będę nowe modyfikacje yy, dogrywał, nie będę co, co ten, mam ich dość dużo już. A więc pierwsza modyfikacja już jest, nawet dwie. Pierwsza Rezi Minimap, a druga to Biome X L. Tak właśnie, Biome X L, jedna z fajniejszych według mnie modyfikacji. No i akurat pojawiłem się na sawannie. Centralnie na sawannie. Nie wiem czemu, nie wiem jak, nie wiem dlaczego, ale jestem na sawannie. I sorry was, jakby, jakby mi przerwało, bo niestety taki mam program i nie liczy, kiedy mi się kończy filmik. Nie wiem czemu. Jeszcze tak popatrzę na zegar, no to chyba już minutkę chyba nagrywam. I tak, o, okej, dobra, już wiem. Dobra, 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 dobra. Dawaj, dawaj, a ty, czekajcie, wyłączę sobie. Tu mamy item, okej. Okay. Ale i tak nie mogę z niego korzystać. Patrzcie, to jest tylko mój podgląd. Jak co robić, o. Gdzie? Taki mod następny. Ale i tak nie będę z niego korzystać. Sama modyfikacja, która pokazuje nam, ile razy możemy użyć kill-off yy, itemy. To jest yy, modyfikacja taka sobie jedna, zarąbista. I na przykład tego kilofa mogę użyć sześćdziesiąt razy. Fajne to jest, bo nam pokazuje, co możemy, co nam niszczy kilof. O, proszę. Następna modyfikacja o nazwie Mo Creatures. Tak jest, Mo Creatures, Mo Creatures. Jedna z fajniejszych modyfikacji. Cześć, koniku. Proszę Państwa, oto jest konik Stefan, który sobie tutaj harcuje po łące i szuka biedronki. To nie było śmieszne. <laughs> No. To, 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 ti, di, pi, ti, pi, di, dupa. <laughs> Ciach. Uuu, sadzonek dużo. Fajne sadzonki. Posadzę sobie to koło domku. Oh yeah! Ciekawe wszystkie liście. Wcześniej tak tego nie było chyba. Albo było. Nie wiem, nie zwracałem na to zbytnio uwagi. To tutaj. Uuu, drzewka. Wysokie drzewka. O tak. Wysokie drzewka. Ja lubię wysokie drzewka. Ciekawe, czy te się ścinają na raz. Bo z tego co pamiętam, to jedna ście... Nie ści... Okej, ścinają się. Uuu, jest, sadzonki. Ehe, uuu, już niedużo. Narobimy kobla, żeby zrobić sobie rzeczy. Tia. O tak. Zarąbiste według mnie jest ta sawanna. Iście, iście, zarąbiście. He, he, he. No, to jak zapomniałem wam powiedzieć, następna modyfikacja Timber Mod. Jak już zdążyliście zauważyć, spóźniony zapłon, to jasne. Jak... Yy... No co jest? What the hell? Za wysokie jesteś? Tak, jesteś na sto procent za wysokie. Ale bo siekiera nie wytrzymuje już. To też jest możliwe. Czekajcie, zrobimy sobie nową siekierę. Oh yeah. Nowa siekiera. Nowa siekiera. Siekiera, siekiera. Okej, to już możemy sto dwanaście razy chyba użyć i zrobimy sobie kill off, kill off, pick-upa, pick-upa, czy jak to tam kto woli. Crafting table, poproszę. O, proszę, a nie mówiłem, a nie mówiłem, proszę państwa. Tak, ja, ja jestem. Ja. Zawsze o tym wiedziałem. Idziemy, hura, o tak.
O nie, Optifine mi nie pomaga na lagi. Goddammit. Nagrywanie jest wstrętne. Nie no, żartuję. Tak sobie mówię, bo mi się coś tam muszę powiedzieć. He, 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 he. Gdzie by tu skoczyć? Czy doskoczymy? What the fuck? Musimy! I nie doskoczyliśmy. Czekaj, czekaj, znajdę. To gdzieś tu. Chyba. Zawsze sobie zapominam. Zostawić kill, coś tam. Ty czekaj, nie. Ja szłem w tamtą stronę, to, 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 to. God damn it! Zero orientacji w terenie. Nie trój mnie, pajacu. Nie lubię cię! A, a. Dobra, nie będziemy przeżywać, zrobimy sobie następne drzewo. Yeah. Będziemy przeżywać! Tak, będziemy za chwilę musieli kończyć odcinek. Tyle wiem, bo taki mam program. Sorki. Eee, za chwilę się będę z wami żegnać. I to będzie takie smutne. Zrobimy tylko to drzewo. I to będzie nasz kres. Tia. I jedna prośba, nie hejtujcie, dajcie se siana i nie hejtujcie, bo to nie fajne. No. Tia. Pewnie większość teraz mnie nie posłucha i od razu zhejtuje, no ale trudno. Jak tacy jesteście, no to... To nie fajnie. A jak nie jesteście tacy, to jesteście fajni. Tak. Rzecz jasna. Yy, yy, będziemy się musieli żegnać. No to... No to, no to, no to, no to, no to, no to, no to dawaj, zrąbaj to szybko. Tak, a więc żegna się z wami dwadzieścia mamy tikski na wykonane sam. <laughs> Wiem, że brzydki, brzydki jest strasznie. Żegna się z wami dwadzieścia dwa Matik. Cześć, papa, pa, hejo. No to cześć.